Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie dwa ekopaki z nowej kolekcji Topps Match Attax Extra sezon dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć. Otóż, moi kochani, w Polsce już również ta kolekcja jest. Możecie zajrzeć do Empika, do Kolportera, Inmedio. Tam już znajdziecie produkty z nowej kolekcji. Ja tutaj sobie kupiłem dwa ekopaki, żeby zdobyć pozostałe ekskluzywne karty Explosive Talent Card. Na ten moment, z tego co mi wiadomo, trzy trafiłem, a jest chyba ich pięć albo cztery, więc jeszcze brakują. Także dzisiaj sobie otworzymy i zrobimy pojedynek ekopaków. W środku mamy trzydzieści sześć kart, dwie limitki i ta ekskluzywna Explosive Talent Card. Wyciągniemy sobie wszystkie saszetki, całą zawartość, czyli trzy normalne saszetki plus ta z limitkami. I za chwilkę zobaczymy, czy będzie można złączyć, czy nie saszetki. Lewa strona. Mamy Johna Durana. John Duran Explosive Talent Limited Edition. Z tego co kojarzę, nie miałem go jeszcze. Natomiast z limitek tych X-Factor jest Dovbyk z Romy i Barcola Paris Saint-Germain. Czyli tutaj na pewno jest nowa limitka Barcoli, bo nie kojarzę, żebym go miał. I prawa strona, prawy EcoPack. I mamy tutaj kogo? Endrika. Endrick Explosive Talent Limited Edition. Endrika chyba mam. Kojarzę, że go już trafiłem. I po drugiej stronie mamy tutaj na limitce X-Factor Boniface z Bayeru Leverkusen i Benjamin Szeszko z Lipska. Czyli w sumie możemy złączyć saszetki sześć sztuk. Tutaj szukamy Aston Villa, Romy, Paris Saint-Germain, a po drugiej stronie Realu, Lipska i Bayeru Leverkusen. W tych zwykłych saszetkach cztery karty specjalne, w sumie dwanaście kart. No i pierwsza sztuka i coś będzie, moi kochani, coś fajnego będzie. Xabi Alonso, Bayer Leverkusen, czyli jest punkcik tutaj na tą stronę. João Felix, Chelsea, obecnie w Milanie. Następnie Richardson, Fiorentina. Putellas, Barcelona. Nuri Sahin, Borussia Dortmund. Harvey Elliott, Liverpool.
Crowd Connection Ridwan Yilmaz z Rangersów. Emiliano Martinez Shootout Aston Villa, więc jest punkcik tutaj. I mamy Heung-min Sona z Tottenhamu na tej karcie Chrome X. Pięknie, pierwszy konkretny traf. Do tego Cole Palmer, Hat-trick Hero Chelsea i Kings of Europe Calvin Stengs z Feyenoordu. Czyli mamy remis jeden jeden. Teraz może wezmę z drugiej strony z tego Ekopaka. I mamy Azpilicuetę z Atletico, Arsenal Odegaard, finał we Wrocławiu, Liga Konferencji, Schiller z Bayernu, piłkarka, Marcus Rashford, Manchester United, Andrea Cambiaso, Defensive Rock Juventus, Merle Frohms, Wolfsburg, z Lazio Shootout Provedel, Breakthrough Baller Marc Casado z Barcelony, na fioletowej karcie Midfield Shield Declan Rice Arsenal, Inter Hakan Çalhanoğlu Kings of Europe i Knockout Assist Master Xavi z Barcelony. Więc tym razem nic tutaj nie dochodzi żadnej drużynie. Wracamy na lewą stronę, bierzemy saszetkę z lewego tutaj ekopaka i jest Milan, Noah Okafor, Benfica, Antonio Silva Defensive Rock, Ezri Konsa z Aston Villa Defensive Rock, więc jest punkcik na tą stronę, drugi. Ezzalzouli z Realu Betis, Defensive Rock Romero z Tottenhamu, Livakovic, bramkarz Fenerbahce, Defensive Rock Antonio Rudiger, Real, też drugi punkcik. Z Milanu Crowd Connection Rafa Leao, Breakthrough Baller Bisseck z Interu, karta Hot Prospect Zeno Debast ze Sportingu, Rodri, Midfield Shield Manchester City i Kings of Europe Luka Sucic z Realu Sociedad. Wracamy na prawą stronę i druga tutaj saszetka. Defensive Rock Tapsoba z Bayeru Leverkusen, więc jest punkcik na tą stronę i prowadzenie prawego ekopaka, ale wyrównuje Jacob Ramsey z Aston Villa, czyli tutaj tylko Aston Villa wpada na razie. Bellerin Real Betis, Mkhitaryan Inter, Mamy Lipsk, Openda, więc punkcik tutaj cztery do trzech. I nawet pięć, bo jest menadżer Realu Carlo Ancelotti. Clement z Rangersów. Crowd Connection Kevin De Bruyne Manchester City. Pablo Barrios, Breakthrough Baller Atletico. Mamy Roberta Lewandowskiego na karcie Man of the Match Heritage, pięknie. Kings of Europe Cucurella z Chelsea i Midfield Shield McGregor Celtic. Zostają dwie saszetki. Chelsea, Bronze, Lucy Bronze, Brendan Rodgers, menadżer Celticu. Oficjalna piłka kobiet Champions League. Frattesi Inter, Endler Lyon, Defensive Rock De Ligt z Manchesteru United, Francisco Conceição Juventus. Ponownie Crowd Connection Kevin De Bruyne Manchester City, Pablo Barrios Breakthrough Baller Atletico. I chyba znowu ta sama karta fioletowa wpadła. Declan Rice, no bo patrzcie, taki pech. Rzadko wpadają te fiolety po jednej sztuce i jeszcze trafiłem tą samą. Knockout Carlo Ancelotti z Realu. Więc punkcik i Kings of Europe Emre Can Borussia Dortmund. Czyli tutaj już jest zdecydowana przewaga sześć do trzech. I ostatnia saszetka. Czy ona coś tutaj zmieni? I znowu mamy Xa. Będzie drugi X. Morita, Sporting, Bright, Chelsea. Jest Paris Saint-Germain, Marco Asensio. Więc jest czwarty punkt. Chloe Kelly z Manchesteru City. Defensive Rock Koundé Barcelona. Christian Eriksen, Manchester United. Z Milanu Crowd Connection Rafa Leao. Inter, Breakthrough Baller Bisseck. I mamy Kobbiego Mainoo z Manchesteru United na X-ie. Pięknie, dwa X-y dzisiaj, czyli zapewne w każdym ekopaku była taka karta. Zaccagni, Lazio i Hat-trick Hero Kylian Mbappé z Realu, więc ostatecznie wygrywa Ekopak. Po prawej stronie mamy tutaj siedem kart, a po stronie lewej cztery.
Najlepsze karty z dzisiejszego odcinka to Xy, Heung-min Son i Kobbie Mainoo. No i do tego jeszcze Robert Lewandowski tutaj na karcie Heritage. Natomiast tutaj z tych ekskluzywnych, no to na pewno nie miałem Johna Durana z Aston Villa, więc to jest nowa karta do kolekcji. Także to tyle, moi kochani. Dajcie znać, czy będziecie zbierać tą edycję, która teraz właśnie na dniach wyszła w Polsce. Można już ją kupić, także jeżeli jesteście zainteresowani, to wpadajcie do sklepów. Z mojej strony to tyle. Dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!